Odnowa paznokcia polega na spiłowaniu masy żelowej z paznokcia, pozbyciu się starego żelu, pozostawiając cienką warstwę żelu oraz tipsa. Przed przystąpieniem do pracy dezynfekujemy dłonie i odsuwamy skórki. Kolejnie spiłowujemy masę żelową oraz matowimy naturalne paznokcie na odroście. Dokładnie matowimy okolice przy skórkach, nie przesadzając. Przy odnowie i uzupełnieniu ważne jest, by zatrzeć granicę między starym żelem a naturalnym paznokciem. Należy dokładnie pozbyć się ewentualnych pęcherzyków powietrza, podpowietrzeń. Po doprowadzeniu paznokci do tej postaci postępujemy tak samo jak przy nakładaniu nowych paznokci. Tworzymy French, kładąc pierwszą warstwę żelu przeźroczystego od połowy paznokcia, kolejnie utwardzając. Następnie nakładamy biały żel na końcówkę paznokcia i tworzymy linię uśmiechu, przeciągając czysty pędzelek z jednego boku paznokcia do drugiego, następnie utwardzamy. Kolejnie nakładamy żel różowy od skórek do białej końcówki i utwardzamy. Nakładamy cienką warstwę żelu przeźroczystego na całego paznokcia i utwardzamy. Robimy zgrubienie w celu wzmocnienia linii stresu, utwardzamy je. Przemywamy, opiłowujemy, nadając pożądany kształt i gładkość.
Nakładamy na przemyte i suche paznokcie żel nawierzchniowy. Po utwardzeniu żelu nawierzchniowego przemywamy go. Nakładamy oliwkę pielęgnacyjną na skórki i pazurki są gotowe.